Każdy coś robi. Piękne ujęcie, coś pięknego. Z każdej strony Fiat jest zaopiekowany. Dobra, przód wymieniony już, Tomek?
Przód wymieniony, Heniu.
Podnosimy zaraz drugą stronę i but. Mamy problem z, z hamulcem ręcznym, bo linka zerwana, ale to już na, na przyszły turnus.
Po prostu, Heniu, musimy kupić linkę, co nie? I będzie ok.
No tu blokadę pozakładałeś, tak jak ma być?
No jest koniec już też. To jest założone. Założone, założone, wszystko. Robercik, teraz następne koło.
Dobra, zaraz zaczynamy transmisję na żywo, bo już się na Facebooka zapraszamy na Facebooka, a bo to już będzie z dwa tygodnie po przyjeździe.
To ja teraz na Facebooka będę.
Drugi duży Fiat i Polonez już przygotowane do trasy, więc tylko został nam jeden duży Fiat. Serwisujemy i zaraz będziemy jeździć na testy.
Wpadł pedał?
Nie.
Odpowietrzamy hamulce właśnie.
Chociaż u- uważam, że faceci
No to pompuj.
I uwaga.
rajtuza zaczepiali wczoraj.
Puszczaj.
Nie puszczam.
Nie pada.
Poczekaj. A pedał twardy?
Tak.
Co, co się nie zapowietrzył? A weź puść. A zahamuj. Zahamuj. Ty, Maciek.
Co?
On hamuje.
No mam wysoki pedał mam. A daj jeszcze raz. A leci płyn?
Leci, no. Dobra, czekaj.
No.
Podpompowałeś. Poczekaj chwilę.
No. Teraz nie ruszam go.
Ale wpadł, nie ruszasz go, tak?
Teraz go nie ruszam.
To czekaj chwilę, ja zakręcę.
Zakręć, tak.
Pompuj.
Trzymam fest.
Dobra, poczekaj.
Puścił troszeczkę, minimalnie.
Dobra, zakręcam, poczekaj chwilę.
Trzymam, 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 trzymam.
Pompuj.
Pompować?
No.
Trzymam fest.
A jest twardy?
Bardzo. Popuściłeś?
Popuszczam powoli. Spada, tak?
Tak, spada leciutko.
Czekaj, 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 czekaj.
Cisnę, cisnę, cisnę.
Wpadło?
Spadło troszeczkę, ale minimalnie. Nie żeby do podłogi.
Dobra, czekaj. Znaczy ja ci powiem szczerze, Paweł,
No.
Tak?
zobacz, jaki to jest w ogóle płyn. To jest samo jakiś kisiel leci. No.
No to zawsze jest kisiel na gównie, trzeba by pospuszczać w sumie z każdego Zawsze, wiesz, wypchnąć, tak wiesz, parę pchnięć tego
Pompuj, pompuj.
Trzymam.
starego i dolać świeże
Twardy?
Tak, trzymam.
z góry, nie?
Powiem ci, że już ten płyn trochę już taki lepszy, bo normalny klej leciał jakiś.
No to na pewno ten stracz wyleciał.
No, pompuj.
Trzymam.
Trzymaj. No dobra, Maciek, po robocie. Blachę skręcamy i testujemy. Można powoli sprzątać.
Czekaj, ja zakręcę od razu płyn.
Kolejny etap, kolejny dzień naszej wycieczki do Tajlandii. Dzisiaj jest czwarty dzień. Dwa dni pierwsze walczyliśmy z tutaj z układem paliwowym i zapłonowym, a teraz dzisiaj hamulce ogarnęliśmy. Wczoraj zrobiliśmy sobie przerwę na plażę. Dzisiaj jest czwarty dzień, zrobiliśmy hamulce, jesteśmy jeszcze trzy dni, więc jutro robimy, robimy wycieraczki, bo są zatarte, szyby musimy te folie zerwać, bo przez nie nic nie widać.
I szyby. Szyby musimy zerwać, ale kurczę, ciężko idzie.
I zastanawiamy się nad ogrzewaniem. Są takie w skrzynkach małe Webasta, które zamontujemy na przykład tutaj na dachu. Rurkę puścimy, zakleimy i, i to ogrzewanie będzie wchodziło, bo gdzieś tam w Chinach zero stopni, temperatury minusowe będą, będziemy na przykład na czterech tysiącach metrów nad poziom morza, więc ja uważam, że będzie wszystko w środku też parowało i musi być jakieś małe ogrzewanie, bo oryginalnie te samochody tutaj w Tajlandii nie mają ogrzewania, mają nagrzewnice wyciągnięte, wszystko jest zaślepione i tak to wygląda.
Która godzina jest, o której skończyliśmy, bo przyjechaliśmy rano?
W Polsce godzina jedenasta, u nas godzina siedemnasta i teraz jedziemy sobie na jakiś obiadek, bo też łączymy z jakimś fajnym jedzonkiem, bo jedzonko w Tajlandii jest naprawdę bardzo dobre. No i oczywiście zobaczcie, jaka gościna Pawła. Tutaj możemy sobie u niego robić. Ma bardzo dużo narzędzi i z wszystkiego tu korzystamy, więc... No a to, co dzisiaj zrobiła jego żona, czyli upiekła chleb na zakwasie, do tego z pastą jajeczną, mega pyszny, rewelacja. No i dobra, hamulce, hamulce wymienione, testujemy. Tutaj nie ma, nie ma gdzie się rozpędzić, ale zobacz, przynajmniej nie ściąga, kier- nie ściąga kierownica, bo wcześniej ściągało nas na prawo, ale trochę są no, słabsze, no bo... Trochę są słabsze, no bo nowe klocki są. Ale jest dobrze.
No my za wami.
Gdzie?
Polonez, Polonez. Jak coś, to my was widzimy, jesteśmy za wami. Przy okazji sprawdzamy, czy te walkie-talkie nam działa, bo to się przyda w takiej trasie, bo wiadomo, te odległości będą na pewno większe między autami niż jak tutaj, jak jedziemy jeden za drugim.
Ale słuchajcie, wyjazd też połączyliśmy z dobrym jedzeniem i zapraszamy Was, zobaczycie, Paweł nas zaprasza do restauracji na Starym Mieście, także zobaczycie też, jakie jest po prostu też tajskie dobre jedzonko, tak? Pikantne.
Tu jest tak pięknie wszystko przygotowane. To jest cała restauracja. No i to, co nas tutaj najbardziej zachwyciło, to jest właśnie to. Pływają sobie rybki. To nie są niestety chyba do jedzenia.
Okej, okej.
Do jedzenia rybki są w innym akwarium.
Zbysiu pisze, że bardzo cię pozdrawia i dziękuję bardzo.
To są rybki chyba do obserwowania.
Zbysiu, jak dobrze docierasz, to nam
Tutaj do jedzenia chyba tutaj są i proszę bardzo. I te rybki chyba też są.
Dobra, to wyłączę, a włączę sobie.
Natomiast te, te są dekoracyjne. Tak mi się wydaje, chociaż nie. Maciek, te, te są dekoracyjne?
Oczywiście. A jak nie, to pałka i do smażenia.
Także ma, małe to radośnie, radośnie. Tak pięknie wygląda restauracja. Widać, że ryby to jest ich.
Tam jeszcze masz kolejne akwaria, gdzie
Tak, widziałem. Tam w ogóle jest to cały kompleks restauracji, tak mi się wydaje. Jakbyś mógł, Pawełek, tutaj zrecenzować, co jemy w ogóle, co nam zamówiłeś i...
Ja nie do, nie do tego dałem, co trzeba.
Że, bo w Japonii kiedyś byliśmy i nie wiadomo było, czy, czy to jeść, czy, czy to z czymś się coś robi, czy trzeba coś gotować. To wydaje mi się, że jest prostsza kuchnia.
Jemy ryż gotowany, jest to ryż jaśminowy, e, tak zwany plain rice, e, bardzo często dodawany do różnych dań w Tajlandii, ponieważ te dania bardzo często są bardzo ostre albo takie intensywne i Tajowie sobie mieszają. Tutaj kolega Maciek e, nabiera, to jest taka zwykła zupka, rosołek, nazywa się clear soup z wieprzowiną, trochę warzywek w środku.
Na sosy pikantne, nie?
Tu mamy na przykład popularna, popularny sposób gotowania stir fry, czyli to jest na takiej patelni, na woku, na dużym ogniu. Tutaj akurat mamy krewetki z, ze szparagami i prawdopodobnie jakiś sosik będzie albo sojowy, albo rybny, albo ostrygowy, sojowy. Czekamy na dalsze dania, za chwilę będziemy dalej opowiadać.
Ja, to są szparagi.
To są szparagi, tu jest cały sezon szparagów. Będąc w Tajlandii trzeba się przyzwyczaić do tego, że w większości restauracji dostaniemy do talerza tylko łyżkę oraz widelec, ale jest to zestaw jak najbardziej wystarczający, ponieważ no jemy danie z ryżem, nakładamy sobie na łyżkę, nie trzeba niczego kroić, ponieważ wszystko jest już pokrojone. Natomiast jeżeli pójdziemy już do restauracji gdzieś, gdzie zamówimy sobie steka albo coś, co będzie wymagało noża, wtedy go również dostaniemy. Poczekaj na ten mix grill, to będzie w ogóle petarda.
Na stole pojawił się mix grill. Mamy tutaj grillowaną rybę, prawdopodobnie jest to sea bass. Mamy też muszle, ostrygi, dwa kraby, krewetki, są też dwa kalmary. Wszystko oczywiście z sosem limonkowo-paprykowym, który jest bardzo pikantny, ale Tajowie e, korzystają z tego zawsze. Do seafoodu mamy zielony sosik. Jest jeszcze jakaś, nie wiem, czy to jest, to nie jest żurawina, ale coś czerwonego. Zaraz spróbujemy. Mamy limonkę, czosnek, grillowaną cebulkę. Kosztujemy. Cały taki zestaw, niecałe trzysta złotych, no ale naprawdę jest tego tutaj sporo, a też jesteśmy w bardzo fajnej restauracji, gdzie lokalni Tajowie przychodzą szczególnie weekendami na kolację. Kończymy kolejny dzień napraw. Przepięknie zastawiony stół. Mam nadzieję, że wszystkim smakowało jedzenie. Nie przejedliśmy wszystkiego, ale może jeszcze za parę minut ogarniemy. Jak wrażenia po naprawach? Jak się naprawiało w ogóle w warunkach tajskich, Tomku? trzydzieści trzydzieści dwa stopnie w cieniu.
Mm, Paweł, no generalnie bardzo Ci dziękujemy za przygotowanie warsztatu pod Twoim domem, pod wiatką. Super komplet narzędzi, wszystko co chcieliśmy to, to było. My oczywiście nie robiliśmy tego sami, tylko z nami przyjechali też tacy przyjaciele nasi, którzy, e, którzy od razu, chłopaki, jedziemy z wami, pomożemy wam przy tych naprawach. E, role były podzielone. Jeden, jeden właśnie się zajmował nawodnieniem, drugi się zajmował e, częściami, trzeci się zajmował... <laughs> Czym? Więc, y, więc, więc Paweł naprawdę, naprawdę taki też męski wyjazd, który też zresetował, bo potrzebowaliśmy też wyjechać. Ale to oprócz tego, że przyjechaliśmy tutaj e, przygotować Fiata do, do, do trasy, to jeszcze fajnie, że nam pokazałeś też Tajlandię od strony kulinarnej, nie? Od strony też życia tutaj, bo mieszkasz tutaj już jakiś czas. E, jest, poznaliśmy twoją teściową, twoich sąsiadów, twojego syna, który, który szacunek, że go uczysz po polsku, bo to jest mistrzostwo świata. Twoją żonę, żona nam dzisiaj upiekła polski chleb, no jesteśmy pod ogromnym wrażeniem twojej rodzinki i twojego tutaj życia w Tajlandii i coś pięknego. A ta temperatura trzydzieści pięć stopni, jak do nas cały czas dzwonią, słuchaj,
Co rolka, to o, oczko wyżej idzie temperatura.
minus dwanaście, minus piętnaście w Oławie,
Jest ta różnica. Jest ta różnica. Cieszę się bardzo.
no a u nas jest ciepło.
No, warunki może nie są bardzo przyjazne do naprawiania, szczególnie, że tak powiem, może nie pod chmurką, bo mamy jednak zadaszenie, ale naprawdę obserwując was dzisiaj jako zgraną paczkę czterech, kurczę, przyjaciół, którzy przylatują i naprawdę każdy ma swoje zadanie, wszystko jest pięknie podzielone.
No. No.
Małymi krokami szykujemy samochody. Myślę, że dojedziemy do Polski.
Dzięki, Paweł. I to najlepsze jest to, że nasza czwórka, która tutaj przyleciała, e, wcześniej razem <laughs> nie naprawialiśmy. Nie, nie mieliśmy takiej przygody razem. Okej, byliśmy raz w Mirafiori we Włoszech e, Fiatem, przejechaliśmy przez Ukrainę aż do Włoch, ale to było jakiś czas temu i tam się nic nie psuło, więc, e, więc a ta naprawa dzisiejsza, wczorajsza, bo to trwa już trzy dni, no to tak naprawdę to zgranie było, było widać i e, no i mam nadzieję, że na trasie e, też sobie poradzimy.
Będzie dobrze, damy radę. Plan na jutro, przejedziemy się po Phuket. Mam nadzieję, że uda nam się wyjechać i pojedziemy trochę na południową część wyspy. Nagramy trochę fajnych przebitek, weźmiemy wszystkie trzy samochody, które chcą wyjechać do Polski. Ponagrywamy trochę materiałów takich trochę promocyjnych na przebitki. Pokażę Wam też przy okazji nie tylko jak dzisiaj Old Town, nie tylko tę część północną, ale będziemy mieli okazję po prostu poczuć się jak na tropikalnej wyspie.
Fajnie, no ja myślę, że myślę, że ten, że teraz po tych naprawach trzeba troszeczkę autami pojeździć i jutrzejszy dzień będzie taki non-stop, od rana jeździmy, no a pojutrze jeszcze może jakaś nowa usterka, także
Najważniejsze jest to, że mamy jeszcze szamanów na miejscu, także co, czego nie zrobimy, możemy sobie spokojnie jeszcze przez półtorej miesiąca ogarnąć.
no tak, ale też e, fajną trasę wymyśliłeś przez takie kraje, gdzie tam nie będzie problemu, nie? To, to uważam, że to są fachowcy też, e, którzy, którzy na kolanie potrafią też naprawić, bo to są takie kraje, kraje wiesz, azjatyckie, Rosja, czy tam e, Kazachstan, Turcja. Byliśmy ostatnio w Turcji, to też Złombol jechał. E, ludzie serdeczni, pomocni, więc ja uważam, że naprawdę jest kierunek i trasa jest taka, która będzie sprzyjała, e, tak.
Pod tym kątem też się nie obawiam, że na naprawy trzeba się nastawić. Miejmy nadzieję, że to nie będą tego typu naprawy, że utkniemy gdzieś na trzy dni, tylko na zasadzie dwie trzy godzinki i jedziemy dalej.
I jedziemy dalej.
Pozdrawiamy.